Was w kolejnym filmie na trzecim film z Minecrafta, ale po prostu nie mogłem się zmówić na inną gierkę, jest po prostu dużo łatwiejsze. Wiem, oczywiście nas nowy, dlatego, bo tyle miesięcy czekałem, aż na tym serwerze będzie scyblock. Na tym innym serwerze jest dużo słabsze, po drugie po prostu może tak się stanie, że tutaj będzie skalowane, ale już przez chwileczkę jedna rzecz, czego zniszczyłem, to zniszczyłem te drzewo i tutaj tak macie piękny i nic więcej nie zrobię, nic. Więc oczywiście sprzedamy. Sell mamy sprzedać. No i sellnijmy yy, to. Chcę więcej sellnąć. Sell items. Sell o jak wood. O jak. Serio, czy muszę pojedynczo to robić? Jeśli to trzeba pojedynczo, to jest bardzo słabe. Dziś. Okej, nie ma nic, okej. No to ogólnie czy nie mam tego, więc no fajnie jest. Right click for more, ale nie jestem na komputerze. Yy, remove plant. Opłaca się niszczy to. Bo i tak dostanę więcej sadzonek. To nie się opłaca niszczyć. To źle brzmiało właśnie, ale akurat to się opłaca. Jak się czy da się sell, sell items. B sell beetroot, sell beetroot seed. Ogólnie beetroot, beetroot, beetroot. No tak, dwanaście sellne. Od razu wszystko, co będzie oszczędzać. A wiecie, co ja zrobię po prostu normalnego craftinga, bo obydwa ja zacząłem grać, raczej przez cały dzień. Ok, jeden crafting robimy. Stawiamy go tutaj. No i sobie nic nie zrobimy chyba. Czyli zrobimy se, wszystko sellowałem. Naprawdę jest drewno. Tylko tak z ciekawości. Buy items. Generatory. A, nie mogę. Crop sapling. Beetroot seeds. O, jak sapling. U, drogie, no. Nad tym trochę może pomyślimy.
Skyblock Coins. Mam już sto dwanaście skyblockowych coinów. To jest taka nowa waluta, nowa... Nowy... Nowa taka waluta minecraftowa, skyblockowa. No to jest bardzo fajny skyblock, bo ma takie jakby pieniądze. To, to będzie się rozwijał ryb własnego skyblocka, więc sądzę, że w niedzielę będę robił chyba dwa odcinki, oczywiście w najbliższą niedzielę o ósmej. Jutro jadę o ósmej, nagram to dosyć późno, ale od razu o ósmej rano jadę przez trzy godziny gdzieś, gdzie nie ma internetu na wieś, więc tam nie będę mógł nagrywać. Najprawdopodobniej już się chyba zdecydowałem, raczej dowiedziałem, że najprawdopodobniej chyba nie będę mógł nagrywać. Tak, yy, okej. Więc yy, co mogę zrobić? A no tak. Gotowe. Ciekawe, jaki to szybki ma tick speed. To musi być mega szybki od tick speeda. To już bardzo szybko rośnie. Znaczy wiem, może nie normalnie. Czyli to jest dosyć szybko. Aż boję się, że trochę za szybko. Co już troszkę urosło. Czyli to tylko dobrze oczywiście. Mm. Nie wiem, czy to będzie nawodnienie wystarczająco tam. Ale to moja farma. Czy to już jest gotowe? Nie. O, fajnie, że to pisze. Close. Close, ja chcę tutaj klikać. A czy to tutaj urośnie? Nie, boję się, że nie. No tak. Więc teraz tylko tak. Yy, tutaj dwa seedy, czy mogę... O fajnie, mamy beetrooty. One się za dosyć mało sprzeda, czyli za mało, ale na pewno lepiej się uprawia je. Po prostu jest dużo więcej razem się zarabia na tym biznesie, więc sądzę, że to będę mógł... Ten biznes mi się podoba ogólnie. Ja to załatwię, po prostu to będę sądzę, że to jest najlepszy sposób na zarabianie. Po prostu na tym sądzę, że będę się dało dosyć dużo zarobić. Ogólnie to nie będzie jak te normalne serie, po prostu sądzę, że będę więcej grał bez pokazywania wam.
A ja nie wiedziałem, że to nie jest gotowe. Ale jeśli coś, to sprawdzę sell items, sell dirt. Za ile się dirta sprzedaje? Jeden dirt dziesięć coinów. A na pewno będzie dużo mi go potrzebnego potem, więc sell beetroot seed. Sell... A o jak sapling. Co jeden, dwa coinsy. Amount jeden, dwa coinsy, serio, a kupię się za to za pięćdziesiąt. Więc mi się nie opłaca kupować, a potem sprzedawać. Beetroot. Amount szesnaście. Nie, sądzę, że to tak za chwileczkę. Jakąś stołniarka by się przydała i oby było keep inventory. A czy to już urosło? Ogólnie za ile się wszystko sprzeda? Ogólnie sprawdzę. Przepraszam, że któryś raz yy, to sprawdzam sell items, to co się sell beetroot. Yy, beetroot jeden, beetroot trzy coiny. A beetroot seed jeden, jeden, nie. Seed. Co mam pięćdziesiąt cztery beetrootowe seed? Serio? O nie. Tu moby nie będą się spawnowały. Tu moby nie mogą się spawnować. O nie, ja to nie wierzę. Jeśli moby mają się tu spawnować, to ja tak nie zamierzam żyć. Ja tak nie zamierzam żyć ze spawnowującymi się wszędzie tymi, tymi mobami po prostu. Nie wiem jak... A, miałem lag oczywiście. Lagi, lagi, lagusi, których nikt chyba nie lubi. No chyba, że robi się coś, chyba, że się chce źle komuś. No, to w to oczywiście chcesz. Ale tu na oczach rośnie normalnie. Patrzcie, to już tyle urosło. No, mówiłem, na tym da się dużo zarobić. Wiem, że jedna to tylko trzy, ale o to, że to mogą tysiące naraz. Jeśli to zrobię, to może być setki, tysiące takich naraz mi rosnąć.
Oby wszystko dało się prawie sprzedać. New Quest Skyblock Shop. Quest. Mm, for, for dot. Okej, water bucket. O co? Dimension. Objectives, R S B trzydzieści, Harvard B Soap. Okej. Okej, nie wiem, o co chodzi. To chyba trochę źle. Serio, tego jest mega dużo i ja, mówić, widzieliście to, ja już kilka minut to robię i patrzcie, jaka duża jest moja farma. To się mega szybko też niszczy. Że tak zarabiać będzie się dało na życie. Szkoda, że to tak w prawdziwym świecie nie działa. O, akurat taki jeden. Ogólnie jak zrobisz jeden i zniszczysz jeden, to można mieć praktycznie nieskończoność, dlatego jedno nasiono wystarczy, żeby mieć nieskończoność. Właśnie to jest ten trik. Jeśli komuś dasz jedno nasiono na farmę, jedno, może ta farma to trochę będzie trwało. A czy coś będzie mogło tu rosnąć? Okej, rosną tu rzeczy tam bardziej w rogu, więc robię chyba to na maksa odległościowo. Mam nadzieję, że tak odległościowe to jeszcze się zaliczy, a sądzę, że w wszystkich miejscach maksymalnie to używam. Co widzicie? To już urosło. To normalnie na oczach po prostu. To po prostu na oczach. Czyli w Minecrafcie się też, ale w Minecrafcie trzeba kilkanaście minut. To ma na pewno bardzo wysoki tick speed. Tick speeda musieli zwiększyć. Ja sobie nie wyobrażam, jak to bez tick speeda mo- można było zrobić zwiększonego. Bo czy serio tego nie da się wymienić? Skyblock. Okej, więc jest ogólnie Skyblock menu, czy oczywiście chyba nie można zmieniać. Co, ile ja mam tego? A dwa, okej. Już się zdziwiłem, serio. Oczywiście zapomniałem o jednej z bardzo ważnych rzeczy. Nie żebrałem przecież łapki w górę, więc zostawcie łapkę w górę, suba, komentujcie ten film, udostępniajcie w komentarzach, jeśli chcecie więcej filmów z tej serii. Oczywiście czego nie będzie na dosyć długo, ale i tak, no, dam. I sądzę, że pod tym filmem dam, mogę dać seeda do mojej mapki, czyli do Skyblocka, czyli tego, którego ja robię. I ciekawe za ile Wow! Kamień to jest mega wysoki. Ciekawe, za ile. Co, co to już rosło? Sell item. Sądzę, że to sell apple. I za ile jedno jabłko? Co? Jedno tylko za dwieście coinów? Nie. Nie, ja na jabłkach, jabłka to będzie mój nowy biznes. Beetroot tylko sześćdziesiąt, normalnie to, to, ty, to tak się opłaca normalnie. Po prostu tak na oczach to leci. Wow. Zrobię miał to kilka, że tam w dole gdzieś jest. Sądzę, że się to ukrywa, ale wiem, dlaczego można też sprzedać seedy. Ale to bo oczywiście te seedy bardzo się nie przydają, ale oczywiście kupię sobie jeszcze więcej. I tam sell, se, sell beetroot. trzysta siedemdziesiąt pięć. Wow. Jej, wyrosło. Jej, te drzewa, drzewa. Tak poczułem, że to wyrosło. Po prostu tak myślą. Widzisz, dlaczego y, to się tak opłaca? Ale to po prostu jak jedno, po, po, nie, podczas tego, że jedno niszczysz, to od razu wypadło. Sądzę, że mam tyle samo miejsca, więcej miejsca niepotrzebne. Nie ma wystarczająco miejsca, żeby to wszystko. Sądzę, że teraz resztę w tej chwili mogę sprzedać, bo i tak z tego wszystkiego dostanę jeszcze. Więc sell items, sell beetroot seeds. Więc sto dwadzieścia pięć sellne. No i oczywiście te sell beetroot. No to dwadzieścia osiem beetroot za osiemdziesiąt cztery. No i lecimy po jabłka, bo jabłka są warte pięćdziesiąt tego hajsu. Normalnie wow. Drewno jest warte pięć razy mniej. Ej, na drewnie można nawet zarabiać. Te drzewa są nawet, bardzo dużo się na drzewach zarabia. Nawet. Wiecie co, daję następne drzewo i lecę do kopalni. Po prostu do kopalni, jakby czuję, że kopa czas.
Albo nie, siekierki sobie już nie kupuję. To po prostu po co? Nie kopiczymy się pod siebie oczywiście. To jest podstawowy błąd, jaki niektórzy robią w Minecrafcie. A ja go robię normalnie na Skyblocku, czyli ja go robię w, zawsze w prawdziwym świecie. Przecież to jest bardzo dosyć oszczędne, kopie się przecież dużo szybciej, ale nie, nie słuchajcie mnie. Ja robię błędy, ale wy ich nie róbcie. Wy nie bądźcie takimi nieszczęśliwcami jak ja, żeby tak, takie głupie błędy. Po prostu, po prostu iść przem za dzwonek w drzwiach, ktoś przychodzi, jakby co. Ja cały czas będę grał, nic nie będę robił, tylko może na chwileczkę, jak ktoś przyjdzie, to będę musiał mi odpowiadać. Jeśli kopię na sam dół, oby było jakaś. Okej. Widzę, że dalej się nie da kopać normalnie, bym to załatał, ale sprawdzę. Okej, mam już bardzo, bardzo, bardzo dużo tych, tych coinów, raczej bardzo dużo. Na pewno po czasie e, dostałem trochę. Czy są e, Skyblock fajne, ale profil. A nie, a co oznacza e, Skyblock? Dlaczego mi cały czas to wyskakuje? Ja nie zamierzam za każdym remove plant. Remove plant. Serio, czy ja mam to pojedynczo tak robić? Jeśli oni mówią, że ja mam to tak pojedynczo. Nie! Jeśli ja mam to tak za każdym razem, wreszcie to zrozumiał. Ja chcę zniszczyć więcej cały czas. Um, czy tej to już teraz zniknęło? Ogólnie miałem pięćdziesiąt dziewięć tych, tych, więc ogólnie to jest bardzo tanie. Ja oczywiście mogłem to dużo lepiej zrobić, a nie zrobiłem. Sell buy item profit is this metal shop. This metal shop. Fire to this metal shop you have must to at least one shop. Co? Okej, następne T T blok Skyblock Coins. O, mam już.
Kubel. Ogólnie mam nadzieję, że wszystko da się, no, dosyć dużo tu zarobię. Obiecywam, że w następnym odcinku to może być za jakiś tydzień. Będzie na pewno, będę, obiecywam, będę miał dwa tysiące coinów, ok? To wam obiecuję, będę miał dwa, przed następnym odcinkiem będę już miał minimum dwa tysiące coinów. Teraz mam już siedemset, więc sądzę, że tak godzinka, pół godzinki pracy to na pewno zyskam to, co chcę. Więc w następnym odcinku obiecywam, że farma będzie cała rozbudowana i wszystko. Na pewno nie będzie się dało mi spać, nie będę mógł spać na sto procent, ale nagrywam, bo dla was wszystko. Wcześniej na ostatnim mnie po prostu wzięli. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ustawcie subika pod tym filmem. Następny odcinek będę miał minimum dwa tysiące, więc pa!